Siemanko widzowie, z tej strony Sław i dzisiaj słuchajcie, to jest specjal na 40 subskrypcji z Action Reaction na trailer Dominiku H1 Minecraft FNAF Security Breach, część druga. Widzowie, mam nadzieję, że się wam będzie podobał, to jest Action Reaction. Zostawiajcie łapki w górę oraz subiki, bo subiki najważniejsze. Dominiku wie, co mówię, Dominiku wie, jak to ogląda. I widzowie, to ja robię cięcie i poczekajmy na koniec odliczania. Zostawcie jeszcze subika i lajka, dobra. Widzowie, 8 sekund, no to więc zaczynamy oglądanie. Mamy oczywiście, widzowie, sami możecie zobaczyć Chikę i jakiś mechanizm, ponieważ jest dźwignia. Widzowie, coś się pogorszyło, czy o co chodzi? Nie ma żadnych napisów, ja nie wiem, o co tu chodzi kompletnie. O, typowe. Chica je śmieci. No to chyba każdy zna. Tajna baza, jakaś dźwignia, przesuwane podłoga. Widzowie, i zaczekajcie, tutaj. Dobra, już jestem. Widzowie, tajna baza. Widzowie, co to miało być? Jakieś tajne przejścia. Co jest? O, i widzowie, w ogóle ciekawostka. W każdym trailerze będzie inny animatronik. W pierwszym był Monty, a w tym jest Chica.
O, jest widzowie list, to przeczytajmy. Chodź domłe Gzechos, jestem pobliżu mały Gzegos. Pobawili się, bo jestem w daycare. Naprawdę. Te listy to ja nie wiem, kto pisał. Chyba nie wiem kto. Ja tak myślę, że to nie wiem, mógł być Soundrop czy ktoś, ale to jest dziwne. Przepraszam, że to powiem teraz, ale kto to robił? Po prostu kto to robił? Ja wam mówię, takie listy to tylko na tych dwóch kanałach, nie? Takich listów to wy w życiu nie znajdziecie gdzie indziej. Sklep, widzowie. Może tam jakieś pluszaki animatroników znajdzie. Ty ciekawe. Aż się zapytam Dominikuha, czy można by było dodać jakieś pluszaki, takie niby pluszaki. A tu jest mini sklep. Obok sklepu jest mini sklep. O, Gze jest b, haha, Gzechos. Gze jest b, haha, Gzechos. Naprawdę, ja nie wiem, kto to pisał. Widzowie, tak w ogóle, jeżeli możecie tutaj zauważyć, gdzie teraz przybliżam, to tutaj tak w ogóle jest fotobudka, w której można się schować. Dokładnie mówiłem, tylko że to nie jest szafa, tylko budka foto coś tam. A tutaj jest napisane szafa, można tam chować się przed animatronikami.
Kolejna tajna baza. Ja coś czuję, że nie było aż tyle tych... W ogóle chyba nie było tajnych baz we FNAFie. Zaczekajcie chwilę, widzowie. Widzowie, musiałem zrobić cięcie, bo musiałem zobaczyć, czy jeszcze jest ten, czy on tam przeczytał ten list, czy nie, tą książkę, bo nie zauważyłem, bo się zapatrzyłem. To teraz to przeczytajmy. List do Kasi. Kasy i. List do Kasi. Proszę, żeby list dotarł do Kasi i Kasi musi mi pomóc. To co ma, to jakiś widzowie jest zapowiedź, pewnie, nie wiem, FNAFa Ruin. Weźcie do syna i my o on a. Mon jest dobrze napisane. Ale do Sana powinno być napisane ty nawet sam nie wiem jak, ale na pewno nie syna. Tak się nie pisze Sana. Widzowie, mamy zjeżdżalnię, ale super. Widzowie, a więc to był cały ten film, więc mam nadzieję, że się wam podobało. Ja was żegnam, no i pa pa.